Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam mordeczki, seria dzienna, piłka nożna, filmik na niedzielę. Zapraszam wszystkich do oglądanka. Z niedzielnych bombeczek bomba z Austrii. I tutaj powiem szczerze, że jestem trochę zdziwiony, nawet bardzo zdziwiony, bo jestem aż zszokowany, że dali kurs osiem na wyjazdową wygraną Rapidu Wiedeń z Salzburgiem. Po pierwsze, Salzburg jest po pucharach. Po drugie, nie ma aż takiej różnicy między tymi zespołami. Można by było dać kurs około czterech, czyli połowa tego. Tutaj jestem naprawdę zaskoczony aż tak wysokim kursem. Tak więc czemu mamy tego nie wykorzystać? Spróbujmy ten Rapid Wiedeń za aż osiem zero. Niedzielne kursiki powyżej dwa zero. Tu dwie pozycje jak zwykle. No i pierwsza jest Marsylia z Rennes. Meczyk we francuskiej Ligue jeden na jedynce za dwa piętnaście. Marsylia sobie troszeczkę nie poradziła w pucharach. Mam nadzieję, że ten kryzys już za nimi. Wiadomo, że w przyszłym tygodniu nie będzie pucharów, no bo jest przerwa reprezentacyjna. Tak więc Marsylia może się skupić na lidze. No i do tego mamy Heidenheim z Kaiserslautern na jedynce. Druga Bundesliga, dwa zero za to płacą. No i powinno tak właśnie się zakończyć. Niedzielne kursiki powyżej trzy zero. No i tutaj Feyenoord z Holandii po ładnym kursie cztery zero w meczu na szczycie, można tak powiedzieć, przeciwko P S V Eindhoven. Ja to myślę, że w tym meczu będą i obie strzelą, i overek bramkowy, no i delikatna wygrana tego właśnie Feyenoordu. Kolejna pozycja to Fry z Paderbornem, druga Bundesliga, trzy dwadzieścia płacą za Fry, no i próbujemy w ten sposób. Do tego dość egzotyczna europejsko Bułgaria na dwójce trzy dwadzieścia na C S K A Sofia przeciwko Lewskiemu. Dalej mamy remisiki, no i tu remis z Francji, Brest Ajaccio trzy trzydzieści pięć. Mamy trzy pięćdziesiąt pięć w meczu Bundesligi niemieckiej Union Berlin Wolfsburg. Do tego A C Milan Napoli, remisik z Włoch trzy sześćdziesiąt pięć. A co ciekawego na królewskim kuponie, oczywiście meczyk z Anglii, z Premier League, West Ham z Evertonem na X dwójeczce. Dużo za to płacą, jeden czterdzieści. Tutaj generalnie faworyzuję West Ham, że wygra ogólnie cały mecz, no ale że kuponik królewski można z podpóreczką dać, jest trochę bardziej pewne, mniej ryzykujemy. No a przede wszystkim, żeby ten mecz się odbył, żeby go nie odwołali, no ale póki co nie ma żadnych przeciwwskazań. Druga pozycja to P S G z Lyonem.
Wiadomo, że P S G jest po pucharach, Lyon ostatnio nie notuje dość dobrych występów, to raz, a dwa, jak możecie zauważyć, drużyna Paris Saint-Germain w lidze gubi punkty zazwyczaj z jakimiś drużynami ogórkowymi, jeśli w ogóle je gubi, no a właśnie z takimi lepszymi drużynami. Nie wiem, czy się chłopaki spinają, no ale nie gubią punktów. No i myślę, że Lyon jest jedną z tych lepszych drużyn. Jest dość wysoki kurs na P S G, no bo jeden sześćdziesiąt trzy. Widać, że on był już po spadkach. To warto, warto tą pozycję po prostu dodać. Do tego mamy obie strzelą w meczu P S V Feyenoord. O tym wcześniej mówiłem, że myślimy tutaj o dość sporym wyniku, w sensie ilości bramek. No i na kuponiku postanowiliśmy zawrzeć opcję obie strzelą. tysiąc siedemset równo do wyjęcia z kuponiku królewskiego na niedzielę, a my lecimy dalej. Teraz Liga Typera Podbeskidzie L K S. Taki meczyk dla Was wybrałem z pierwszej Ligi Polskiej. Typujemy do godziny dwunastej trzydzieści. Meczyk się zaczyna o dwunastej czterdzieści pięć, no ale żeby było równo, to do dwunastej trzydzieści możecie oddawać swoje typy z dokładnym wynikiem właśnie tego meczu. Pamiętajcie o tym, by zawrzeć w komentarzu godzinę oddawania waszego typu. Odpowiedź poprawna jest warta pięć punktów do rankingu Ligi Typera, a ten ranking aktualnie wygląda w ten sposób. Pierwsza trójeczka to Poker, no i trzech panów ex aequo na drugim miejscu Bart, Jarek Sos i Paweł Luszczak. Kolejna aktualizacja tabeli wyników Ligi Typera będzie miała miejsce w filmie statystycznym, który pojawi się na kanale we wtorek. Ja serdecznie od siebie zapraszam do grupek V I P-owskich. Z piłki nożnej mamy V I P Standard, V I P Premium, mamy grupki z innych dyscyplin sportowych, no i naszą koronną dyscyplinę futbol amerykański N F L. Mamy dwie grupki tam w Standard i Premium. Premium jest już zajęty, tam jest limit osób i niestety już miejsc nie ma i raczej w tym sezonie nie będzie, no bo nie sądzę, by ktoś zrezygnował. Jest za to opcja dołączenia do N F L Standard. Jeśli macie taką ochotę, zapraszam na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Możecie również wspierać kanał. Właśnie wleciał filmik tylko dla wspierających z upgrade'owanymi kuponami do top lig europejskich. Są tam kupony na różne ligi, te topowe oczywiście. No a film jest widoczny tylko w sekcji wspierających kanał. W przyszłym tygodniu oczywiście w zamkniętym kanale będzie filmik z upgrade'ami kuponów do reprezentacji, tak więc niezła gratka. No a żeby wspierać kanał, Wystarczy kliknąć przycisk wesprzyj, a ten znajduje się przy każdym z moich filmików. Co na kanale wiadomo, serie dzienne puszczane są w każdym dniu. No do tego możecie oglądać film na Top Ligi Europejskie od szesnastego do dziewiętnastego września, czyli piątek, poniedziałek. Tam jest wielki kupon tygodnia do wygrania trzy dwieście siedemdziesiąt na nim. Są poboczne kuponiki z każdych lig tych topowych. No i oczywiście typowanie każdego spotkania tablicowe w największych ligach europejskich. Do tego w dniu dzisiejszym o godzinie dwudziestej gala freak fightowa High League cztery, a typy wszystkich walk w specjalnym filmiku, który znajduje się na kanale. Kto jeszcze nie widział tych materiałów, oczywiście zapraszam do oglądania. Tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Do tej pory nasz kanał wypracował zysk osiem tysięcy siedemset osiemdziesiąt pięć od początku tego sezonu. Macie wszystkie składowe tutaj wymienione. No i oczywiście aktualizacja tej statystyki odbędzie się w filmie statystycznym we wtorek. Wtedy rozliczymy bieżący tydzień wszystkich filmików, jakie zamieszczamy na kanale właśnie w tym tygodniu. Założenie jest takie, by przekroczyć pułap stu tysięcy pod koniec sezonów piłkarskich, no i ustanowić rekord kanału. Co w przyszłym tygodniu? W przyszłym tygodniu nie będzie top lig europejskich, no bo jest przerwa reprezentacyjna. Będzie za to film na reprezentację, oczywiście sporo fajnych kuponików. Będzie seria dzienna, jak zawsze. Być może dodamy coś z motosportów. Zobaczymy, co ciekawego będzie na tapecie. No a póki co dziękuję już Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do usłyszonka w kolejnych filmikach.